Pododdziały z Lubańskiej Komendy Powiatowej Państwowej Straży Pożarnej, w tym kompania logistyczna, jednostki O S P z terenu powiatu lubańskiego, jednostka z Nowego Mesta w Czechach, a także specjalistyczne zastępy ze Zgorzelca i Legnicy wzięły udział w manewrach strażackich Burza dwa tysiące czternaście, które odbyły się w Bożkowicach.
Z uwagi na to, że na terenie powiatu lubańskiego mamy coraz większą liczbę zdarzeń związanych z działaniami powodziowymi, postanowiliśmy przeprowadzić duże ćwiczenia w ramach ćwiczeń powiatowych, którego celem jest przećwiczenie elementów związanych z działaniami powodziowymi. Na potrzeby tych ćwiczeń zadysponowane zostały jednostki z Ochotniczej Straży Pożarnej z terenu powiatu lubańskiego yy, oraz dodatkowo jednostki z Państwowej Straży Pożarnej z Komendy Powiatowej ze Zgorzelca i Komendy Miejskiej z Legnicy w postaci specjalistycznej grupy wodno-nurkowej, która miała swój epizod do wykonania polegający na wyciągnięciu osoby, która się utopiła. Same ćwiczenia składały się z czterech głównych elementów. Wszystkie elementy są związane z działaniami powodziowymi. Pierwszy element polegał na ewakuacji i transporcie osób, które były na drugiej stronie brzegu. Drugi polegał na, na budowie wałów i worków z piaskiem. Trzeci polegał na stworzeniu plutonu pompowego, który zwykle po działaniach powodziowych ma za zadanie wypompować wodę z zalanych obiektów. I czwarty epizod wynikał już z tych trzech poprzednich, polegał na tym, że w związku z tym, że powódź jest działaniami długotrwałymi, rozwijającymi się w czasie, przestrzeni, wymaga to od nas tego, żebyśmy stworzyli na zabezpieczenie takiej akcji obozowisko namiotowe na bazie sprzętu Kompanii Logistycznej Lubań.
Komendant Powiatowy Państwowej Straży Pożarnej w Lubaniu, starszy brygadier Roman Mroczkowski podkreśla, że takie ćwiczenia dla strażaków zawodowych i druhów z jednostek ochotniczych to doskonały sprawdzian umiejętności strażackiego rzemiosła.
Te ćwiczenia o nazwie Burza dwa tysiące czternaście miały w sobie cztery epizody. Dla strażaków dają bardzo dużo, ponieważ ćwiczą elementy, z którymi na co dzień się nie spotykają. Spotykają się z tymi, z tymi, z tymi elementami tutaj, które ćwiczymy. Dosyć rzadko, chociaż na naszym terenie te powodzie występują coraz częściej i po prostu ci ludzie ćwiczą układanie wałów z worków, układanie wałów z, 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 ze specjalnych rzeczy, które, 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 które powodują, że wał nie przecieka, pompują wodę, szukają zaginionych, ewaku-, ewakuują ludzi z łodzi. Także jest to powtórzenie pewnych elementów, z którymi, tak jak mówię, nie mają do czynienia na co dzień. A po drugie, no, ćwiczą tutaj też ochotnicze straże pożarne, których dzisiaj jest czternaście jednostek, także przypom-, przypominają sobie te rzeczy, a niektórych rzeczy nie znając, po prostu poznały wiele elementów, które należy przećwiczyć przed, mm, e, prawda, e, zadaniami, jakie stoją przed strażą pożarną, jeśli chodzi o powódź.
Wicestarosta lubański Konrad Rowiński, który z ramienia powiatu obserwował ćwiczenia, zaznacza, że poziom wyszkolenia strażaków zawodowych i ochotników jest bardzo wysoki.
Przede wszystkim jest to, są to ćwiczenia dla ochotniczych straży pożarnych, dla współdziałania ze Strażą Państwową i to jest najważniejsze. Tutaj możemy obserwować, jak działają kontenery i mała stacja uzdatniania wody, kontenery takie toaletowe i, i, i zwłaszcza nowość chyba dla wszystkich, czyli urządzenie, które pomaga napełniać piaskiem worki. Musi być do tego wszystkiego przeszkoleni i strażacy, i strażacy ci, którzy są zawodowo pełnią tą funkcję, ale również ochotnicze straże pożarne. No, cieszę się, że wszystkie zastępy przybyły z powiatu lubańskiego i z tego, co słyszałem, rozmawiałem, już pytałem fachowców, czyli strażaków z, z Powiatowej Straży Pożarnej i no, i poziom wyszkolenia jest bardzo dobry i cały czas rośnie ich wyposażenie tych ochotniczych straży pożarnych, jak i wyszkolenie. To jest bardzo dobra wiadomość dla wszystkich nas, bo przecież pamiętamy, że w ostatnich latach mieliśmy kilka powodzi właściwie na terenie całego powiatu i bez Straży Pożarnej i Państwowej i Ochotniczych Straży Pożarnych na pewno niemożliwe by było usunięcie skutków powodzi w szybkim czasie i zabezpieczenie ludności i mienia.
Strażacy z lubańskiej komendy oraz ich koledzy z ochotniczych zastępów z terenu powiatu odbywają wiele różnych ćwiczeń i szkoleń oraz biorą udział w manewrach organizowanych przez komendy powiatów ościennych, co później pozwala im minimalizować skutki pożarów, wypadków oraz klęsk żywiołowych.